Powiem wam, jadąc w górę, w górę, w górę, fajne mam okulary, wiem, bo tutaj jest bardziej e, mocniejsze słońce, bo mi czachę zjarało, ale piękne miejsce widokowe. E, tutaj kiedyś zatrzymałem się na kawę i była bardzo pyszna. Oprócz tego, słuchajcie, widoki e, tu z tarasu są niesamowite. Widok na dżunglę, e, widok na morze. Ściągniemy buciki, bo tutaj ściąga się buciki. I tu mamy, o, moja ulubiona kawa is Black e, Americano. Tu możemy sobie zobaczyć przez lupę i słuchajcie, tam jest widok na morze. Może przybliżymy. Pięknie. Ślicznie. Tutaj chłopaki grają. O, nice music. <laughs> E, tu jeszcze można zejść na dół. Zejdziemy na dół. O. Po schodkach w dół. I patrzcie, normalnie co tu jest. Ślicznie. Normalnie dżungla. Tam jest morze. O. Widok na morze. Dobra, schodzimy na dół. I takie widoczki. Możemy sobie tutaj siąść. Parę osób. Zobaczyć. Pooglądać sobie widoki piękne. To są e, drzewa banana. Idziemy tutaj. No pięknie. Słuchajcie. Jest ślicznie. Taka dżungla. Wow. Bajeczka.
Także można powiedzieć, że w Tajlandii byłem w raju, ale tutaj, uwierzcie mi, jest mega. Jest mega. E, najważniejsze to jest to, że komunikacja e, z ludźmi e, jest super, ponieważ wszyscy tu chyba już mówią po angielsku, bo babcia mówi nawet po angielsku, młodzi no to wiadomo, że już po angielsku. No i ja oczywiście tym moim kulawym angielskim e, można powiedzieć, że e, oni lepiej gadają ode mnie, <laughs> ale się dogadujemy, także mm, jest superaśnie. Wejdziemy sobie, o jak super, super. No i moja tutaj ulubiona kawa. Znaczy byłem tu już drugi raz, więc e, smakuje mi i jest dobra. Także kawusie polecam z tego miejsca. E, jak to się nazywa? E, tu mamy o coś takiego i oczywiście jeszcze górę. Także Siquijor i wszystko jasne. Pięknie. No. Super, ale widoki. Także pozdrawiam wszystkich serdecznie. Powolutku będę jakieś tam filmiki po prostu fajne wam nagrywał, ale tak jak wam powiedziałem, nie wiem, od czego zacząć. Z tego względu, że tu jest tak pięknie. Dobrze, moi kochani, pozdrawiam was. Siquijor, piękne miejsce, Filipiny. Andrzej, co dalej? Chyba wiem. Zostaję tutaj. Trzymajcie się.